Nie biczuję się też, ale zmniejszam sobie ilość wyboru, bo kiedy tego wyboru jest za dużo, mamy za dużo technik, za dużo narzędzi, to w końcu kończymy z tym, że my wszystko wiemy, nic nie robimy, no bo nie wiemy, za co się zabrać, później jesteśmy przytłoczeni i jesteśmy po prostu w dupie. Wtedy przychodzi wypalenie, zmęczenie, a jeżeli nie przyjdzie za wcześnie, to lądujecie w szpitalu na oddziale intensywnej terapii w stanie przedzawałowym i takich przykładów znamy setki, jak nie tysiące. Sam zresztą miałem tak, że w takim case'ie wylądowałem, czego wam nie życzę, więc trzeba się ogarnąć i trzeba też napływ tych wszystkich rzeczy ograniczyć i wybrać to, co jest najważniejsze. A ty jak sobie radzisz?
Ja mam znajomych, mniej znajomych na intensywnej terapii, ale faktycznie o tej teorii ograniczeń, o której mówisz, to jak teraz o tym trochę przemyślałem, to widzę, że tam jest taka zasada, no, że zasób nie może być obciążony na 100%.